Polska energetyka jest poważnie zagrożona przez ruchy Donalda Tuska. Mianowicie rząd podjął decyzję o rozpoczęciu prac nad ustawą dotyczącą prawa geologicznego i górniczego, co wzbudziło poważne obawy w kwestii przyszłości polskiej energetyki. Konfederacja w odpowiedzi na te plany zorganizowała konferencję prasową w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, na której głos zabrali przewodniczący klubu poselskiego Grzegorz Płaczek oraz poseł Krzysztof Mulawa. Grzegorz Płaczek omówił projekt ustawy Prawo geologiczne i górnicze, który jest obecnie procedowany. Podkreślił, że nowe regulacje wynikają z rozporządzenia Unii Europejskiej i wprowadzają ograniczenia w wydobyciu metanu. Zgodnie z projektem limity te mają zostać zmniejszone najpierw do pięciu ton metanu na tysiąc ton wydobytego węgla, a w dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku do zaledwie trzech ton na tysiąc ton węgla. To nic innego jak stopniowe niszczenie polskich kopalń. To próba robienia z nas ludzi niepoważnych, ponieważ Polska w ciągu jednego roku produkuje tyle metanu, co reszta świata w ciągu dwóch dni, stwierdził Płaczek, wyrażając swoje zaniepokojenie.
To nic innego jak robienie z nas wariatów, dlatego że Polska w ciągu całego roku wydobywa tyle węgla i produkuje tyle metanu, ile cały świat produkuje w ciągu dwóch dni. W związku z tym nie widzimy powodu, dla, dla, dla którego to polskie kopalnie będą musiały przestrzegać e, tych limitów, natomiast cały świat ma te limity, krótko mówiąc, zupełnie w nosie i rozwija się e, niezależnie od jakichkolwiek limitów, ba, powstają nowe mm, kopalnie. Sytuacja jest dramatyczna. Z Konfederacją kontaktują się zarówno związki zawodowe, górnicy i hutnicy i zwracają uwagę na to, że jeżeli nie powstrzymamy tego wariactwa, nie, pod, nie powstrzymamy tej zagłady polskiej energetyki, którą szykuje nam premier Tusk, to za chwilkę nie będzie czego zbierać. Najbardziej zagrożone kopalnie. Sośnica, siedemnaście ton metanu na tysiąc ton węgla. Murcki Staszic, Mysłowice Wesoła, piętnaście ton. Knurów, Szczygłowice, Budryk i Pniówek to emisje powyżej dziesięciu ton. Te absurdalne zmiany, te absurdalne pomysły, które są wprowadzane wraz ze sztandarami walki klimatycznej, Fit for pięćdziesiąt pięć, Zielony Ład, mimo że pan Rafał Trzaskowski jeszcze kilka dni temu mówił, że Zielonego Ładu nie ma, doprowadzą do tragedii i Śląsk, który jest dzisiaj sercem energetycznym Polski, za chwilę tym sercem już nie będzie, przestanie to serce zwyczajnie bić.
Z kolei poseł Krzysztof Mulawa zwrócił uwagę na fakt, że Polska już teraz boryka się z jednymi z najwyższych cen energii elektrycznej w Unii Europejskiej, zajmując drugie miejsce pod względem ich wysokości. Stanowczo sprzeciwił się poleganiu na niestabilnych źródłach energii odnawialnej, argumentując, że nie mogą one stanowić podstawy dla bezpieczeństwa energetycznego kraju.
Nie zgodzimy się na to, nie będziemy ulegli wobec takich decyzji, podkreślił Mulawa, wyrażając determinację swojego ugrupowania. Poseł przypomniał, że Konfederacja od dawna wspiera środowisko górnicze i zadeklarował, że partia zagłosuje przeciwko projektowi ustawy. Nie mamy prawa nakładać nowych obciążeń na kopalnie, co w konsekwencji przełoży się na wyższe koszty dla konsumentów energii elektrycznej, podsumował Mulawa, wskazując na potencjalne negatywne skutki dla obywateli.
My nie możemy pozwolić sobie na to, żeby nasza e, polska energety- energetyka oparta była tylko i wyłącznie o niestabilne, pogodozależne źródła energii, jak energia wiatrowa czy energia ze słońca. To nam nie zapewni stabilnych, niskich cen energii. To wszystko zabija stabilność. Również ta, te rozporządzenie Unii Europejskiej, na które niestety spodziewanie pan premier Donald Tusk zgadza się i będzie chciał wymagać tego samego od posłów Konfederacja. My oczywiście na to się nie zgodzimy, nie będziemy potulnymi owieczkami w stadzie brukselskich urzędników i, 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 i polskich polityków, którzy chcą szkodzić tak naprawdę bezpieczeństwu, bezpieczeństwu energetycznemu Polski. My oczywiście zagłosujemy przeciwko tej dyrektywie. Nie mamy prawa wprowadzać jakiegokolwiek, jakichkolwiek nowych obciążeń na, na polskie kopalnie, na polskie huty, a w konsekwencji, tak jak powiedziałem na początku, na wyższe rachunki energii elektrycznej dla każdego Polaka. My od początku jako Konfederacja, nie tylko wtedy, kiedy to było jeszcze niepopularne, mówiliśmy zawsze fedrować, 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 bo dopóki nie zapewnimy Polsce stabilnych źródeł energii, ta, takich jak między innymi energia jądrowa, to polskim interesie, po prostu w polskim interesie jest wydobywać w sposób ekonomicznie uzasadniony polski węgiel, a to jest możliwe w Polsce.